Czwarty tom, 18 marca 1902 roku. Luiza się skarży, gdyż pozbawiona jest Jezusa z powodu tego, że musi On zsyłać kary. Dziś rano czułam się niespokojna z powodu nieobecności mojego ukochanego Jezusa. Po tym, jak przyjęłam Komunię Świętą, gdy tylko wszedł do mojego serca, zaczęłam wypowiadać wiele niedorzeczności. Moja słodka dobroci, nie warto być spokojną, kiedy Ty nie przychodzisz. Kiedy widzisz, że jestem spokojna, nadużywasz tego i nie myślisz w ogóle o przyjściu. Muszę więc wpaść w obłęd, w przeciwnym razie nie udaje mi się zmusić Cię do przyjścia. Kiedy mnie usłyszał, poruszył się w moim wnętrzu i pokazał, że się uśmiecha, kiedy słyszy moje niedorzeczności. I powiedział do mnie: chcesz zatem, abym cierpiał, gdyż jeśli będziesz niespokojna, wiesz, że ja będę cierpieć jeszcze bardziej. Jeśli nie starasz się być spokojna, oznacza to, że chcesz sprawić mi większe cierpienie. Ja zaś, będąc szalona, powiedziałam: lepiej, żebyś cierpiał, gdyż z powodu twojego własnego cierpienia możesz mieć więcej współczucia dla mojego cierpienia, a w dodatku to cierpienie zadawane ci z powodu grzechu jest przykre, więc wystarczy, żebyś nie cierpiał z powodu grzechu. A Jezus: kiedy przychodzę, zmuszasz mnie, abym nie wymierzał kar, podczas gdy są one bardzo potrzebne. Powinnaś zatem dostosować się do mnie i chcieć tego, czego ja chcę. A ja, przypominając sobie to, co widziałam w ostatnich dniach, powiedziałam: jakie kary? Chcesz, żeby ludzie poumierali? Niech umrą, pod warunkiem, że ich ocalisz, gdy będą musieli przybyć do ciebie, do swojej ojczyzny. Chcę jedynie, abyś uwolnił ich od zaraźliwego zła. Pan mnie nie wysłuchał i zniknął. Kiedy powrócił, ukazał się zwrócony tyłem do świata. Cokolwiek czyniłam, nie mogłam zmusić go, żeby spojrzał na świat. A gdy chciałam go zmusić siłą, powiedział: nie zmuszaj mnie, bo inaczej zmusisz mnie do pozbawienia cię mojej obecności. Pozostałam więc z wyrzutem sumienia. Czułam, że dopuściłam się wielu przewinień.